Jesienne grzybobranie. Dużo jest tu olszówek. Trochę podgrzybków. Zobaczymy, co jeszcze się uda zebrać. Jest podgrzybeczek. Taki, taki nawet całkiem ładny. Taki ładny, już go wykręciłem. Kolejny taki duży, ładny, piękny. Wykręcę go. Piękny. Piękny. Ładny bardzo, ładny bardzo. Kolejny taki piękny. Teraz dwa znalazłem. Jeden taki długi, taki bardzo, bardzo długi, a drugi taki trochę krótszy. Ale oba piękne. Biorę. I tu mam kolejne dwa. Nawet sporo ich dzisiaj jest. Biorę. Ładny, co nie? Ciekawe, czy dobry, czy nie. O, taki sobie. Ale może coś będzie się dało wykroić. Ale duży jest. Dwa takie bardzo ładne. Bliźniaki syjamskie tak zwane. Piękne. Bardzo ładne. Tylko trzeba mchu obczyścić i będą idealne. Fajne dzisiaj są grzyby, naprawdę. Może są takie niektóre robaczywe i trochę spleśniałe, ale te są naprawdę bardzo ładne. Bardzo ładny podgrzybek, taki bardzo duży. Z daleka go wypatrzyłem, trzeba go wykręcić. Ciekawe, czy w ogóle zdrowy jest. Zakrywamy ładnie ściółkę, żeby nie było. Nawet ładny, bardzo ładny, podoba mi się. Piękny. Zmieniłem las. Tu zaraz obok jest droga. A tutaj mamy podgrzybeczka. Ale gruba noga. Piękny, przepiękny, naprawdę jestem z niego zadowolony. Beautiful. Podgrzybek w innym lesie. Też ładny, na grubej nodze. Podoba mi się to. Ale dość miękką nogę ma. Zobaczymy, jakie jest pod spodem. No, może być. Ale ładny ten podgrzybek. Już wychodziłem z lasu, ale i tak się trafił jakiś podgrzybeczek. Piękny on jest. Ładne są dzisiaj te grzyby, naprawdę. Kolejny podgrzybeczek. Odsunąłem już taki spróchniały kawałek drzewa. Piękny on jest. No, był trochę pogryziony. Ale może być. Nadaje się w sam raz.